Iwona, spotkasz się z publicznością e, w zupełnie nowej odsłonie. I ja właściwie nie wiem, od czego zacząć. Czy zacząć od zmiany koloru włosów, czy od operacji, której się poddałaś? Jak w ogóle się czujesz?
Tak, wiesz co, w ogóle ten e, okres taki, e, rzeczywiście jest dużo zmian w moim życiu i tak naprawdę to teraz próbuję się poskładać w ogóle ze wszystkim na nowo, e, jakoś, żeby funkcjonować normalnie. Tak zaczęłam rzeczywiście od zmiany włosów, tutaj Wojtek Maliszewski e, postawił na ten kolor, e, tak naprawdę on mnie do tego namówił, żeby zejść z tego e, ciemnego koloru. Gdzieś tam mi wcześniej w głowie to świtało, żeby troszeczkę się zmienić, ale aż taka radykalna zmiana i powiem szczerze, że bardzo dobrze się w tym kolorze czuję. Także naprawdę mistrz tutaj jest wyjątkowym, oprócz tego, że jest wyjątkowym człowiekiem, to, to jest naprawdę ma niesamowity fach w swoich, w swoich rękach, że tak powiem, naprawdę sama, cała przyjemność w ogóle, że można do takiego człowieka trafić. Um, I myślę, że w tym kolorze troszeczkę <laughs> pochodzę, chociaż, chociaż ja jestem taką osobą, że co chwilę coś kombinuję, zmieniam, ale tutaj naprawdę się sama sobie podobam w tym kolorze. Jest troszeczkę młodziej, troszeczkę jaśniej, ta twarz jest trochę roz, rozjaśniona i rzeczywiście to był, moim zdaniem to był dobry wybór. Zresztą też um, ludzie, moi fani i tak dalej też bardzo dobrze odebrali tą zmianę, także się bardzo cieszę z tego powodu.
A co jeśli chodzi o operację?
Tak, w końcu ona nadeszła. Był taki moment, że ja bardzo mocno chorowałam. To zapalenie płuc, to zapalenie oskrzeli, to non-stop było coś nie tak, że tak powiem, ale to też już teraz wiem, że po części do większości rzeczy przyczynił się stres, nie ukrywając. Natomiast już i wtedy nie można było oczywiście wykonać operacji, kiedy miało się zapalenie płuc, czy tam jakiekolwiek przeziębienie, to oczywiście są przeciwwskazania do tego, żeby wykonać taką operację. Ja niestety miałam uszkodzony ten implant. Nie to, że on pękł, nie chcę użyć tego słowa, bo on nie pękł, bo on cały czas po prostu był, tylko że został w ten sposób uszkodzony, że bardzo czasami ciężko mi się oddychało. Nawet jak występowałam na scenie śpiewając, to gdzieś tam czułam, że ten oddech przy tym uszkodzeniu jest troszeczkę inny, nie tak jak powinien być. Ta operacja była i tak musowa, przymusowa i doszło do tego, że w końcu ją zrobiłam. Tak naprawdę zwlekałam z nią już trzy lata, a ostatnie osiem miesięcy, dziewięć miesięcy były takie dosyć trudne. On coraz bardziej mi po prostu dokuczał. No i w, te, w momencie, kiedy wyzdrowiałam, to już po prostu się na tą operację zdecydowałam. Zdecydowałam się na operację w Czechach, ponieważ ja mieszkając na Śląsku, e, mieszkałam w Żorach przez trzydzieści lat, więc tamte rejony były mi bardzo bliskie. Ja lekarza bardzo dobrze znałam już kiedyś. E, za pierwszym razem nie trafiłam do niego, tylko do, do jego kolegi, e, z czego też naprawdę ubolewam, bo to jest jeden z lepszych lekarzy w Europie e, i, i naprawdę bardzo się cieszę, że, że do niego właśnie trafiłam i tą operację zrobiłam.
Natomiast po operacji nie będę ukrywać, tak jak wszyscy gdzieś tam nie, nie mówią nawet o tych emocjach, ale po prostu ból jest, ból jest ogromny. Przez pierwszy tydzień naprawdę wstać z łóżka nie mogłam. Mama mi pomagała, córka mi pomagała, która cały czas siedziała koło mnie. I mówiła, mamusia, Boże, wróć do zdrowia, ja ci pomogę, przynosiła wszystko, bo ciężko było w ogóle się podnieść. Uczucie tak jakby po prostu ktoś siedział mocno na klatce piersiowej, to jest taki ból rozrywający. Ale teraz już jest trochę lepiej. No jeszcze czeka mnie parę wizyt kontrolnych, czeka mnie jeszcze ściągnięcie szwów tak naprawdę ostatecznych już. No ale nie żałuję ani w ogóle sekundy decyzji, że, że to w ogóle, że poprawiłam to, bo nie ukrywam, że zdrowie wiadomo jest najważniejsze, a to jakby głównie chodziło o to, żeby to wszystko było zdrowe. Oprócz tego, że wiadomo poprawić, wszystko można i tak dalej, ale głównie, głównie problem był, to, był, był taki, że ja Ciężko, ciężko mi się bardzo oddychało przy, przy tamtym biuście, w sensie przy tym uszkodzonym, bo, bo nie ukrywam, że taka jest po prostu, e, dlatego w ogóle jakby tego nie było, pewnie bym tego nie zrobiła, ale że tak się stało, to już byłam zmuszona, aczkolwiek bałam się, bo wiedziałam, co mnie czeka. <laughs> Najlepiej jest, jak się nie wie, za pierwszym razem jak ktoś idzie, nie ma biustu zrobionego na przykład, to nie wie, co go tam czeka i takie jest podekscytowanie, a tutaj już wiedziałam dokładnie, co będzie po... <laughs>
Zdrowie jest najważniejsze, to już żeby tak e, na e, sam koniec e, podsumować, e, bo względy zdrowotne to jedno, ale jaki jest koszt na przykład e, właśnie tego twojego, można powiedzieć właściwie e, całokształtu, n- nie leczenia, ale, ale operacji i potem tych wizyt?
Um, wiesz co, nigdy w zasadzie się nie powinno takie rzeczy mówić, bo wiadomo, można wejść sobie na każdą klinikę, na cennik i tak dalej, natomiast to jest koszt między dwadzieścia a trzydzieści tysięcy złotych.
To sporo.
Później, plus później wizyty kontrolne. Um, no niestety, jest to po prostu kosztowny zabieg, ale coraz więcej dziewczyn się na niego decyduje, więc um, zdrowie, zdrowie jest, zdrowie jest najważniejsze.
Pamiętajmy, zdrowie po prostu jest bezcenne. Dokładnie. Iwona, bardzo Ci dziękuję za jak zwykle fantastyczną rozmowę.
Karolinko, kocham Jastrząb Post, kocham Cię, Karolinka, także bardzo dziękuję za rozmowę, że mogę zawsze na Ciebie liczyć, Karolinka, i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się ciepło i może, nie wiem, czy się będziemy słyszeć, czy nie, ale życzę wszystkim wesołych świąt.